Witam w kolejnym odcinku. Dobry wieczór. Dzisiaj pokażę, pokażę Państwu, jak yy, przenieść z chmury na zewnętrzny dysk nasze zdjęcie, które mamy w na, które mamy w naszym dysku, w chmurze na przykład. Wchodzimy w naszą chmu-, yy, zewnętrzny dysk, klikamy plusik, klikamy przenieś, klikamy naszą chmurę, czyli nasze zdjęcia, wybieramy na przykład te nasze trzy zdjęcia, następnie o, zaznaczamy o, następnie zaznaczamy gotowe i to się nam przesyła. Jak się nam prześle, trwa przesyłanie, zobaczcie sami, trwa przesyłanie. Jak się nam prześle, to wam pokażę rzeczywiście, że tak samo jest i tak samo można zrobić z kolejnymi zdjęciami. Czyli na przykład przenieść z naszej chmury, z naszej chmury bierzemy te dwa zdjęcia dzisiejsze i klikamy gotowe i się nam przenosi. Tak samo z kolejnymi zdjęciami można robić. Jeżeli chcecie zostawić sobie zdjęcia, które mamy w naszej chmurze albo w tym naszym dysku, to zapraszam do filmu, bo dzisiaj wam, dzisiaj wam zaprezentuję właśnie, jak się przenosi zdjęcia dysku na, z naszej chmury na dysk. Zobaczcie sami, to się nam przynosi, a my i czekamy. Jeszcze chwila, zaraz się pokażą te zdjęcia.
Zobaczcie sami, to się jeszcze nam przesyła i zaraz będą nasze zdjęcia w naszym dysku zewnętrznym i pokażą się nam te zdjęcia i możemy tak je przechowywać. Jeszcze się nam... I zobaczcie sami, zobaczymy, czy się nam przesłało na naszą chmurkę. O! To są te nasze zdjęcia, które się nam przesłały na chmurę. Patrzcie. Hops, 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 hops. Hops. Zobaczcie sami, to jest puste, to jest jakiś dokument. O, i zobaczcie. To się nam przesłały te nasze zdjęcia, które mieliśmy dzisiaj robione. A no. Dziękuję na dzisiaj. To wszystko. Dobranoc. Życzę dobrej nocy i miłego dnia. Dziękuję. Dobranoc. Życzę miłego dnia. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Dobranoc. Życzę miłego dnia i wieczoru. Jeżeli ktoś ogląda w nocy albo rano będzie oglądał, to życzę dobrej nocy i miłego dnia. Jeżeli ktoś ogląda w nocy i w dzień rano. Dobranoc, miłego wieczoru. Cześć. Do jutra.